Tak, w końcu się doczekałem i odebrałem swój samochód, także już bez przeciągania przedstawiam Wam oto nowy Hound! Zaczynamy! Nowy Hound, czyli Wrangler Rubicon dwa zero Turbo. Tak, tak, tym razem bez hybrydy. To jest ta stara, poczciwa jednostka benzynowa o mocy dwustu siedemdziesięciu dwóch koni i momencie obrotowym czterystu niutonometrów, czyli w zupełności wystarczającej do dosyć porządnego upalania w terenie, przynajmniej moim zdaniem. Kolor Silver Zenith, nie wiem, czy wiele osób się spodziewało, że wybiorę akurat taki kolor, ale kiedy szukaliśmy Gladiatora dla Karoliny już prawie dwa lata temu, to w salonie Jeepa w Gdyni, którego niestety już nie ma, stał Gladiator w takim kolorze i wtedy sobie pomyślałem, że mój następny Wrangler właśnie będzie miał ten kolor. I muszę Wam powiedzieć, że no strasznie mi się podobają te kontrasty tutaj, jakie się tworzą z tym srebrnym kolorem, szczególnie z tymi czerwonymi ramkami naokoło tych napisów i wszystkich emblematów, które są przyczepione do tego samochodu. Także jestem bardzo zadowolony, nie byłem do końca pewien, czy to będzie dobry wybór, ale teraz wiem, że mi się bardzo, bardzo podoba. Samochód odebrałem ile? Cztery dni temu, w sobotę, z salonu w Warszawie. Już zdążył się dotrzeć silnik, ponieważ one nie wymagają długiego dotarcia. Według instrukcji to jest około pięćset kilometrów, także już ten dystans został przejechany, więc można się śmiało <laughs> bawić i upalać tę bestię w terenie. No i co się zmieniło? Co się zmieniło w tym poliftowym Wranglerze? No tak naprawdę to niewiele. Ale zacznijmy od najbardziej kontrowersyjnej rzeczy, przynajmniej z zewnątrz, to jest właśnie ten nowy grill. Wiele osób mówi, że przez to wygląda teraz jak Renegade. No, akurat w salonie stał Renegade, kiedy odbierałem ten samochód. No jest to on trochę podobny, ale jednak tutaj są zachowane te takie typowo wranglerowskie, bardziej szersze te szczerbinki są. Nadal widać, że to jest Wrangler. Mi się ten grill osobiście bardzo podoba. Od początku tak naprawdę, kiedy go zobaczyłem, to planowałem zakupić sobie sam grill, jeżeli miałbym jeszcze poprzedniego Wranglera.
Ze względu na dwie rzeczy. Pierwsza to od razu, co mi się rzuciło w oczy, to że tutaj jest bardziej wcięte, tak naprawdę ten grill jest też węższy, ale tutaj jest taki też plastikowy element, który też można <laughs> zdjąć osobno i jest bardziej wcięty do środka samochodu. Dzięki temu tutaj o wiele łatwiej będzie instalować wszelkie wyciągarki. Ja naprawdę się <laughs> wiele razy musiałem mocno namęczyć, żeby zmieniając zderzak, tą wyciągarkę upchnąć z powrotem, także teraz to powinno być o wiele, wiele łatwiejsze. Kolejna rzecz, która bardzo mi się podoba w tym grillu, to to, że teraz tak naprawdę wlot, powietrze wlatuje nie tylko tymi szczerbinkami, ale także pomiędzy nimi są miejsca, przez które to powietrze będzie mogło się dostawać i chłodzić silnik, który jest w środku. A wiemy, że on czasami lubiał się przegrzewać przy mocniejszym upalaniu, ale mam nadzieję, że dzięki temu tutaj będzie lepsza, lepszy przepływ powietrza i takie sytuacje będą zdarzały się o wiele rzadziej. To, co niestety się nie zmieniło, to parapet, zwany również ławką lub w niektórych kręgach się dowiedziałem przedłużaczem agonii pieszych, kiedy uderzą w, właśnie w ten samochód. Niestety to jest nadal właśnie ten długi parapet, który moim zdaniem nie <laughs> wygląda najlepiej. Jak widzicie, ja to już wyciąłem z nadkoli, znaczy odkręciłem tak naprawdę tym razem, już się nie bawiłem w przycinanie właśnie te wypełniacze między zderzakiem a poszerzeniami nadkoli, żeby to troszeczkę <laughs> lepiej wyglądało, no ale nadal jest to dosyć długi zderzak. Kolejna różnica, którą mogliście już dostrzec, jeżeli macie wprawione oko i jesteście zaznajomieni ogólnie z Wranglerem J L albo przed poprzednimi generacjami, to brak anteny. Tak, tutaj w tym miejscu znajdowała się kiedyś bardzo długa antena, e, która podobno w Warszawie <laughs> łatwo było można stracić. Teraz już jest tylko emblemat Trail Raider cztery na cztery, tak samo jak po drugiej stronie w tym miejscu, natomiast antena została przeniesiona do szyby. Tutaj u góry są takie paski i tam teraz właśnie znajduje się i antena G P S, i antena radia. Jak to się sprawdza? Ja nigdy nie słucham radia, ale włączały się ogłoszenia drogowe, no i no słychać, także myślę, że nie ma co narzekać. A jeżeli mówimy o przedniej szybie, to teraz na wyposażeniu każdego Wranglera jest Gorilla Glass na przedniej szybie, czyli wzmocniona szyba, ponieważ te szyby podobno dosyć często pękały, mi odpukać. E, jeszcze się to nie zdarzyło, natomiast teraz ta szyba powinna być o wiele, wiele mocniejsza. Kolejną drobną różnicą, która chyba dopiero teraz została wprowadzona, to zniknął napis Wrangler Unlimited i teraz pod emblematem Jeep jest już tylko napis Wrangler. Kolejna rzecz, też tutaj na dole, to jest, tutaj możecie widzieć taka blacha wystająca. To jest taki element, który nie wygląda najlepiej, natomiast został wprowadzony ze względu bezpieczeństwa, ponieważ w testach zderzeniowych, kiedy jest zderzenie frontalno-boczne, nie bezpośrednio na osi samochodu, to to koło wchodziło pod Wranglera i powodowało, że Wrangler się przewracał.
Nowością są też te progi, które są również teraz stopniami bocznymi. Są one wykonane z aluminium, z plastikowymi nakładkami tam, gdzie się staje i zakrywkami z przodu i z tyłu. No jak trwałe będzie to rozwiązanie? Myślę, że nie bardzo, ze względu na to, że to aluminium jest naprawdę bardzo, bardzo cienkie. Tak naprawdę wydawało mi się, że to jest jednak plastik. Zostałem jednak zapewniony w salonie, kiedy odbierałem ten samochód, że jest to aluminium. No na pewno jest to bardzo cienkie aluminium. Myślę, że zdejmę te progi i zamienię na coś innego, natomiast to coś innego po raz pierwszy, bo wiecie, że tego nie lubię, będzie też służyło jako stopnie, na które będzie można stawać. Ale do tego przejdę, kiedy będziemy omawiali wnętrze tego samochodu. Wraz z nowym modelem pojawił się też nowy wzór felg. Eee, zaraz. A więc wraz z nowym modelem pojawił się też nowy wzór felg, który tym razem, muszę powiedzieć, bardzo mi się podoba i no na pewno wymienię ze względu na to, że ja nie lubię podkładać dystansów pod opony, kiedy zakładam je większe e, i robię lift. Natomiast te są naprawdę, naprawdę bardzo fajne moim zdaniem. A na feldze mamy nową gumę. Tak, tym razem z Rubiconem nie dostajecie już M T ków, bo wcześniej to były B F Goodrich K M dwa. Dostajecie Nexen Roadian A T X, czyli normalne takie A T ki. Bieżnik nie najbardziej agresywny, jaki widziałem, na pewno mniej agresywny niż B F Goodrich K O dwa i K O trzy, które chyba niedługo wychodzą. Natomiast no taki myślę, że jest bardziej zbliżony do Yokohamy Geolandar G zero piętnaście, też bardzo szanowanej opony w kręgach offroadowych. No natomiast tutaj osoby, które na pewno nie będą chciały modyfikować samochodu, mogą spokojnie zostać przy tej oponie i myślę, że będziecie zadowoleni, ponieważ jeżdżąc tutaj na drogach wokół domu, no powiem Wam, przy podobnych warunkach drogowych, czyli dosyć mokre błoto, bo mamy wczesną wiosnę, tym samochodem mniej majtało po tej polnej drodze zabłoconej niż G-klasą na tych oponach, które już zmieniłem tam, bo tam są teraz General Grabber A T trzy, czyli trochę bardziej nawet moim zdaniem agresywny ten bieżnik jest niż tutaj. To, to G-klasą na tamtych oponach bardziej rzucało na boki niż ten samochód. No tutaj bardzo pozytywne zaskoczenie. I tak samo na asfalcie. Na asfalcie też fajnie się tym jechało, sunęło się ekspresówką z Warszawy do Gdańska. Nie mam absolutnie żadnych tutaj zastrzeżeń co do tej opony. To jest rzecz, którą myślałem, że będę najbardziej nie lubił w tym samochodzie po jego odbiorze i będę starał się jak najszybciej zmienić. Natomiast teraz wiem, że na spokojnie tą oponką można też pojeździć troszeczkę w terenie i tragedii nie będzie. I ostatni element na zewnątrz tego samochodu, o którym warto wspomnieć, to jest faktura na tym hardtopie. Wydaje się taka bardziej Intensywna, w sensie jakby ktoś to może spryskał Raptorem, może nie aż tak bardzo, ale jakby trochę ten kolor jest ciemniejszy, faktura bardziej wyraźna, także no, taka mała rzecz. Może nie jest to jakaś strasznie duża różnica, ale jednak zauważalna. To tyle, jeśli chodzi o różnice na zewnątrz samochodu. Czy to dużo, czy mało? No, wydaje mi się, że tutaj nie ma akurat zaskoczenia, że tych różnic nie ma aż tak bardzo dużo. Oprócz tak naprawdę tego grilla z przodu to nic na karoserii się nie zmieniło, co jest ogólnie pozytywne też, ponieważ jeżeli tak jak ja macie akcesoria z poprzednich Wranglerów J L, jak na przykład drzwi rurowe, to bez problemu powinny one pasować tak samo na tego Wranglera. Może coś tam się zmieniło w zawieszeniu, tego jeszcze nie wiem. To prawdopodobnie dowiemy się dopiero, kiedy będę robił lift zawieszenia. Mówiąc o zawieszeniu, przypomniało mi się, że jest jednak jedna nowość, a właściwie to dwie. Teraz pierwszy raz we Wranglerze tylko benzynowym z silnikiem dwa zero turbo i z przodu, i z tyłu mamy mosty heavy duty, czyli te same, które są montowane we Wranglerze cztery X E oraz we Wranglerze trzy dziewięć dwa w Stanach. Jest to super wiadomość, ponieważ jest to samochód lżejszy od <laughs> obydwu wspomnianych, ale ma tak samo mocne mosty, także myślę, że tutaj będzie można naprawdę poszalać z e, oponami. Dodatkowo z tyłu są półosie full float, pozwalające, żeby ten samochód ciągnął trochę większe obciążenie na haku. Także bardzo pozytywne zmiany, myślę, że poprawiające dzielność terenową tego samochodu. Natomiast teraz przejdźmy do środka, bo tam jest troszeczkę już więcej smaczków. W bagażniku jest praktycznie wszystko tak samo, tutaj nie ma dużych zmian, ale są dwie rzeczy, o których pomyślałem, że wspomnę. Jedna to jest tutaj ta tabliczka z tymi wymiarami Wranglera i jego kątami natarcia rampowym i schodzenia. To w miejscu, gdzie jest Wrangler czterodrzwiowy, mamy gwiazdkę, że te kąty, te wszystkie wartości dotyczą samochodu na trzydziestopięciocalowych oponach, które w Polsce są niedostępne. No są dostępne w Stanach, bo Made in U S A nadal jest tutaj dumnie napisane, no ale taka, taka śmieszna anegdotka. I jedna rzecz, która mnie tak naprawdę zdziwiła, to znajduje się tutaj w środku i tutaj na samym końcu bagażnika, zaraz przy szybie, zawsze była taka, taki uchwyt na kable i na wąż do spryskiwacza, który się odczepia od hardtopu, kiedy się go zdejmuje, i właśnie w ten uchwyt wsadzało się tą wtyczkę i ten kabel, żeby one po prostu się nie kurzyły za bardzo. Teraz z jakiegoś powodu go tutaj nie ma, ta wtyczka zostaje, będzie tutaj latała, może trzeba będzie ją jakoś zabezpieczyć. Zanim wsiądę do środka i stamtąd będę Wam opowiadał, co się zmieniło w poliftowym Wranglerze, pierwsze, co Was przywita, To nowe fotele, nie da się tego nie zauważyć, tym razem są już sterowane elektrycznie, czyli nie trzeba ani naciskać żadnej wajchy, ani ciągnąć żadnego sznurka, żeby ten fotel regulować. Są tutaj takie dwa przyciski, właściwie wajchy, które można w różne strony pchać albo ciągnąć, żeby regulować ten fotel. Jedna do oparcia, przód, tył i druga do przesuwania fotela do przodu, do tyłu, do góry, na dół, jeżeli naciśnie się ją z tyłu, a jeżeli naciśnie się ją z przodu, to reguluje wysokość podparcia podudzia. No i tutaj ten D-pad do kontroli e, podparcia odcinka lędźwiowego. Także <laughs> nowoczesność i komfort wkradły się już do Wranglera. E, dla niektórych nie będzie to fajna opcja, ponieważ jeżeli topi się ten samochód dosyć mocno i tam do środka naleje się woda e, gdzieś tak do wysokości kolan albo powyżej już właściwie kostek, no to naprawa takiego fotela <laughs> będzie pewnie trochę słono kosztowała, albo trzeba będzie go już całkowicie wymienić. Wspominałem Wam, że zmienię te progi na coś mocniejszego, ale że prawdopodobnie zmienię też na coś, co wbrew temu, co zazwyczaj lubiłem, będzie mi służyło jakie, jako stopnie do wsiadania, a tak naprawdę przede wszystkim do wysiadania z tego samochodu. Powód tego to właśnie te fotele. Zaraz Wam pokażę. O ile do środka mogę wsiąść bez problemu, o tyle problem pojawia się, kiedy się wychodzi. Ja w poprzednich moich Wranglerach miałem taki system, że odwracałem się tutaj i już w tym momencie wyskakiwałem. Niestety, kiedy robię to na tych fotelach, to moja noga, kiedy nie opieram jej o progi oczywiście, opiera się o bok tego fotela, gdzie jest taka wąska gąbka, i która dosyć szybko i dosyć boleśnie łączy się z, właśnie z tym plastikowym bokiem fotela i wbija mi się w udo. Także no jest to dosyć upierdliwe, dlatego tutaj potrzebne są jednak progi, gdzie można oprzeć swobodnie stopę i podnieść trochę wyżej udo i stąd wyjść. O, tak z samochodu. No jesteśmy w środku. No, uległo zmianie tutaj dosyć sporo rzeczy. Przede wszystkim mamy bardzo fajną nową kierownicę. Wygląda prawie tak samo, oprócz tego, że no ta skórka tutaj jest o wiele, wiele fajniejsza. Lepsze jest to obszycie tutaj czerwone. Zniknęły te takie chromowane, naśladujące aluminium elementy naokoło przycisków. Został jeszcze ten jeden taki ozdobny chromowano-aluminiowy element tutaj i oczywiście samo logo G P S. W tym miejscu znalazła się zaślepka z grafiką Jeepa Wranglera i Gladiatora. W Wranglerze cztery X E znajdują się tutaj przyciski sterujące trybami silnika hybrydowego. Zegary tutaj zostały prawie takie same, oprócz tego, że jest troszeczkę inna ramka wokół nich, podyktowana tym ekranem, tak? Bo ta ramka z zegarów też idzie naokoło tego ekranu, który też jest nowy, jest o wiele szerszy, ponad dwanaście cali. Nie ma już tutaj okrągłych wylotów powietrza, klimatyzacji. Zostały przeniesione tutaj niżej i są prostokątne i powiem szczerze, nie jest to tak, nie wygląda to źle. Myślałem, że, że to będzie naj, najsłabszy element tego wnętrza, ale tak naprawdę nie, nie przeszkadza to e, i jest bardzo w porządku. Nadal zostały te e, okrągłe wloty powietrza po obu stronach przy drzwiach. I tutaj też zniknęły te obramowania chromowane, zastąpiły je takie czarne matowe. Obszycie też tutaj tego kokpitu też się zmieniło, teraz jest takie skórzano perforowane z czerwonym obszyciem i tylko na samych krawędziach można dostrzec tą pozostałość z poprzednich Rubiconów, gdzie, gdzie cała ogólnie ten cały kokpit tutaj był w tym kolorze. To tutaj jest tylko taki lekki paseczek po obydwu stronach. Ta całość tutaj ogólnie jest troszeczkę bardziej wysunięta do środka kabiny. To szczególnie widać tutaj na przycisku start-stop, który jest teraz dosyć głęboko osadzony. Trzeba dosyć głęboko sięgnąć tym palcem, żeby odpalić samochód. Tu jakby ta cała rączka do trzymania się jest tak trochę bardziej, wydaje mi się, zintegrowana z całością tutaj tego panelu sterującego klimatyzacją. Też fajnie, że Jeep zostawił jednak nadal te fizyczne przyciski, bo <laughs> jednak jak się jedzie na offroadzie, to nie zawsze chce się albo ma się jak dotykać ten ekran brudnymi rękoma albo nawet rękoma w rękawicach. Także fajnie, że te przyciski nadal tutaj zostały, aczkolwiek nadal dziwnie został ten chromowany element tutaj. Wolałbym, żeby jednak to było bardziej spójne. Jeżeli już zamieniamy tutaj te elementy na matowy, czarny, no to tutaj moim zdaniem też to powinno się wydarzyć. Idziemy niżej, no tutaj to już się w ogóle nic nie zmieniło. Wrócił tryb Offroad Plus, którego ja nie miałem w Greyhoundzie, czyli w hybrydzie. Ogólnie wrażenia moje są takie, że jakość jednak wykonania tego wnętrza, szczególnie tego kokpitu, no troszeczkę się poprawiła. Tutaj na podszybiu też się troszeczkę zmieniło, ponieważ no ja już jestem trochę do tego przyzwyczajony z cztery X E, że na środku nie ma tej tacki, gdzie można coś położyć. Tutaj podobno są teraz głośniki i po bokach mamy dwa bardzo płytkie miejsca, gdzie można coś jeszcze położyć. Zmienił się chyba tutaj kształtem troszeczkę ten e, kokpit. Tutaj mamy informację, czy poduszka powietrzna jest wyłączona, czy nie, oraz system S O S, mikrofony. Za lusterkiem mamy kamery i radary, które pozwalają nam korzystać z adaptacyjnego tempomatu. Uległa też zmianie troszeczkę kształt tej klatki naokoło. Jest troszeczkę do środka bardziej wystająca ze względu na to, że teraz mamy tutaj poduszki kurtynowe i z przodu, i z tyłu samochodu. I z tego co wiem, to tutaj też te uchwyty troszeczkę, troszeczkę inaczej wyglądają. Na pewno tutaj O, pod spodem tutaj jest jakby, wiem, że tutaj było kiedyś więcej miejsca, bo tutaj kiedyś AirTaga włożyłem, tutaj już się nie zmieści. Jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń, to tam też nie ma zbyt wielu zmian. No są trochę ładniejsze te skóry na tych fotelach, przynajmniej <laughs> wydają się takie być, jak są nowe. Natomiast y, tutaj na tylnym oparciu fotela pasażera i kierowcy były takie uchwyty, mole chyba się nazywają. One już zniknęły. Nadal jest siatka, ale oprócz tego jest gładka ścianka plastikowa. Także no trochę szkoda, bo ja miałem do tego przyczepioną apteczkę. No ale co zrobić? Tutaj jeszcze z takich nowości w środku to oczywiście ten, ta środkowa belka poprzeczna też się troszeczkę zmieniła. Tam są głośniki, tak jak były, ale te światełka troszeczkę inaczej się teraz włącza, po prostu się na nie naciska i są dwa wyprowadzone tutaj do przodu i po drugiej stronie tak naprawdę to już tylko pasażerowie mogą jej sięgnąć. Są pozostałe dwa, one są trochę szerzej rozstawione, żeby bardziej oświetlały może to, co pasażerowie trzymają na kolanach. Odpalmy teraz system multimedialny. W tym systemie multimedialnym mamy teraz profile, także jeżeli samochód ma więcej niż jednego kierowcę, to każdy kierowca może włączyć swój profil ze swoimi własnymi, spersonalizowanymi ustawieniami. Oczywiście to, na co wszyscy czekali, czyli bezprzewodowy Apple CarPlay. Kabel mam podłączony głównie dlatego, że e, okazuje się, że jak się dłużej korzysta z tego Apple CarPlay, no to jednak ta bateria dosyć szybko idzie. Ekran jest super, jest bardzo dobrej jakości, wszystkie kolory są bardzo wyraźne, jest dosyć duża rozdzielczość. To, co muszę Wam powiedzieć, to że jest bardzo też płynny. To jest chyba jeden z najpłynniejszych, najszybciej reagujących na wszystkie polecenia dotykowe ekranów, z jakim miałem styczność. Na pewno jest on o wiele szybszy od nawet mojej G-klasy. I jeszcze Wam pokażę pojazd. Offroad Pages włącza się momentalnie. Pamiętacie, ile Offroad Pages zajęło włączanie się w poprzedniej <laughs> wersji tego samochodu? No to po prostu trwało wieki i nikt tego prawdopodobnie nie używał. Tutaj od razu wszystko mamy na naciśnięcie palcem, od razu się pojawia. Naprawdę, to jest tak szybkie, że aż niewiarygodne, że ktoś w końcu zrobił system, który działa tak dobrze. A i też muszę powiedzieć, że teraz mam włączony tryb ciemny tego wyświetlacza, bo ten tryb jasny troszeczkę mi się nie podobał. Tryb ciemny jest o wiele lepszy, na szczęście można to sobie ustawić. Najlepszą rzeczą w tym wszystkim jest, że to jest naprawdę responsywne i, i bardzo szybko działa. Porozmawiajmy teraz o moich wrażeniach z jazdy, przynajmniej tych pierwszych. Przejechałem już ponad sześćset sześćdziesiąt sześć kilometrów. No na asfalcie, już chyba o tym wspominałem, po prostu sunie gładko. To jest po prostu wręcz niewiarygodne, ile ten Wrangler przeszedł. Już nawet nie tylko od swojej poprzedniej wersji J K, Ale od początku, kiedy wersja J L została wypuszczona na rynek ponad pięć lat temu, naprawdę prowadzi się już, już bardzo blisko tego przynajmniej, co czuję w G-klasie. Wiadomo, że tam będzie trochę lepiej, bo z przodu ma niezależne zawieszenie, ale, ale naprawdę jest bardzo dobrze. Także tutaj szacun dla inżynierów z Jeepa, że mimo wszystko, zachowując nadal jego niesamowitą dzielność terenową, mogą ulepszać jego prowadzenie się na asfalcie. Jeśli chodzi o offroad, no to latałem tutaj troszeczkę w okolicy, po tych drogach, po których zawsze latam <laughs> i muszę powiedzieć, że mamy taki jeden właśnie moment koło jeziora, gdzie to jezioro wylewa i tą drogę zalewa i tam jest super mokro i grząsko i, i zazwyczaj nikt tam nie jeździ oprócz ciągników, wszyscy się zakopują. Myślałem, że nie dam <laughs> rady na tych atekach tam przejechać, nawet napisałem do Karoliny: Karolina, słuchaj, zaraz będę testował samochód, czy jakby co przyjedziesz gladiatorem mnie wyciągnąć. Ona powiedziała, że bym jeździł ostrożnie, <laughs> tak jakby nie miała zasięgu, ale pomoc nie była potrzebna. Po prostu byłem niesamowicie zaskoczony, jak te opony sobie dobrze dawały radę. To jest nadal bardzo dobre auto terenowe i tak naprawdę jeżdżąc przez ostatnie pół roku G-klasą zapomniałem już trochę, jak beztrosko i bezproblemowo <laughs> wjeżdża się nawet w najcięższy teren, nawet takim seryjnym Wranglerem. Jest to solidna konstrukcja na ramie ze sztywnymi mostami. Nie dla wszystkich, ale terenowo jest nie do pobicia i stał się nawet jeszcze bardziej ucywilizowany na asfalcie. Miesiąc miodowy jeszcze trwa, ja jestem oczywiście bardzo zakochany. No i mam nadzieję, że będziecie śledzili, jak ta sytuacja, jak ten związek <laughs> będzie się dalej rozwijał. Dzięki wielkie, że jesteście. E, oglądajcie, subskrybujcie, polajkujcie. To mnie zmotywuje, żeby robić dalej takie filmy jak te, a może nawet lepsze. Dzięki Wam wielkie i do zobaczenia. Nara! E, czekajcie <laughs> jeszcze, powiem Wam pewną małą anegdotkę i zaraz Wam powiem dlaczego. Kiedy przyjechałem tym Wranglerem pierwszy raz tutaj do domu i stanąłem nim koło Gladiatora, pomyślałem sobie i w ogóle stanąłem koło bagażnika do niego, który wydawał mi się bardzo nisko. Mówię, no niemożliwe, żeby seryjny Wrangler był <laughs> aż taki niski. Coś musi być nie tak z moimi sprężynami. E, oczywiście wszystko jest w porządku, znowu mi się coś do głowy wkręciło, ale e, pozwólcie, że Wam wytłumaczę, co spowodowało, że miałem takie wrażenie. Dajcie mi chwilkę.
Jest różnica, co? <laughs> Ale też kiedyś urośnie i będzie dużym jeepem. <laughs> Słuchajcie, jak zwykle dopiero kiedy wjechałem do garażu, przypomniała mi się jeszcze jedna mała, ostatnia rzecz, którą miałem wam powiedzieć. E, mianowicie z każdym Wranglerem dostajemy zawsze takie coś, e, czyli książeczka z instrukcją i e, książeczka serwisowa. No i słuchajcie, podobno <laughs> i faktycznie tak jest, dowiedziałem się o tym w salonie. Razem z tym, z tym Jeepem dostajecie instrukcję do Wranglera cztery X E i to chyba z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, tak dokładnie, tak jak jest napisane. Co zabawne, patrzyłem też w aplikacji, zanim sprawdziłem właśnie tutaj. I w aplikacji też można kliknąć na instrukcję online. No i tam macie do Wranglera z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli też nie do najnowszego modelu. <laughs> Stellantis, naprawdę musicie się ogarnąć. Dobra, tym razem to już chyba będzie naprawdę wszystko. Jeżeli cokolwiek mi się jeszcze przypomni, no to już będę chyba robił z tego kolejny film. Także dzięki jeszcze raz i nara!